Strony Oski iksO. I dzisiaj będziemy zaraz iść na basen.
No tak, na otwórz.
O nie! Nikogo tutaj nie ma, Jupi, ale nie ma tego. Tego, tego, no.
Ja, ja mogę tym być.
Dobrze.
Dobra, to cię.
Uwaga, skaczę.
Nie, nie, jeszcze nie jesteś! Ubrany, jeszcze się nie ubrałeś.
Właśnie!
Chodź tutaj, tu jest, chodź, chodź, chodź do przebieralni.
To... Dobra.
Tu jest przebieralnia. To sobie...
Tutaj?
No.
Coś widzimy się, jak się ubierzemy. Dobra, także już jesteśmy ubrani.
No. Tylko ja już może sobie jakąś maskę do, do nurkowania.
Dobrze.
Tylko poczekaj na mnie chwilę.
Iu, iu, iu,
Znajdę sobie tą maskę, bo chyba ja gdzieś brałem jakąś maskę do nurkowania. Tylko nie, nie pamiętam dokładnie.
iu, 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 iu.
Może raczej nie brałem.
I, I uwaga.
Wziąłem czy nie?
Skok do wody. I iu, i
Ja chyba raczej nie brałem nic do nurkowania, ale sprawdzę jeszcze.
hop.
Przecież już jakiejś pomocy. Synku! Już idę! Już, już! Ratuję! Wsiadaj! Szybko!
Na szczęście. Muszę jakieś, muszę jakiś ten, żebym, e, no.
Ale chyba my zapomnieliśmy wziąć rzeczy do nurkowania.
Ale nie, spokojnie, ma, ja mam takie rzeczy. E, To, to dobrze. E, Moje, moje do ubierania jest to. A, no dobra, użyję tego. <laughs> Niech będzie. Ła! Czego jestem taki szybki? Co? Czego jestem? Ja, widzieliście to? Jak byłem na wyskocznie, to był taki bardzo szybki. Widzieliście to?
Dobra, też sobie ubiorę tą maskę, a co mnie to?
Teraz już nie jestem szybki.
Nie, bo nie mamy masek do nurkowania.
Dobra, ej tato, weź koszyk. Chcę to zrobić to, co na filmikach w TikToku robię.
W TikToku, ale ty...
Weź koszyk na zakupy, no bo masz tam parę zapasowych.
Poczekaj. No tam mam, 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 wziąłem na wszelki wypadek.
Wziąłeś? O, koszyk weź. Wsiądę do niego i idź tu.
Tylko y, jest jedna zasada, poczekaj. Zejdź z koszyka. Musisz jeszcze y, mieć taką fajną tą.
No.
Jaką?
Teraz cię wezmę do koszyka, bo jedynie teraz to działa. I uwaga! Trzy, dwa, jeden.
Ju, on nie zadziałało.
Nie, nie uda.
Ju, jak mnie wysoko, to bardzo wystrzeliło.
Słyszysz?
Ju, bu.
Nie no.
Co się stało?
Patrz, jak to się robi.
Co?
Patrz jak.
Wow! Nie no, tato, co ty tak wysoko umiesz skakać?
Hmm. Gdzie on jest?
Nie mogę.
Dobra, idę po niego.
Trzymam się na dwóch nogach. Nie mogę. Muszę. Tato, tato.
Gdzie ty jesteś, synku?
Tato, pomocy tutaj.
Tutaj. Chodź, chodź. Chodź na ręce, chodź.
Trzeba mnie chyba zabrać do lekarza.
Dobrze, także już idziemy zaraz do lekarza. Ja, ja będę na ciebie czekał w poczekalni.
No dobrze.
Opa, opa, szybko skaczę, by było szybciej.
Ajajajajajaj.
Wiesz co, lekarz powiedział, że... E, patrz. E, tutaj masz poczekać. E, czekaj tutaj na ławeczce.
Dalej mnie boli. Dobrze.
Poczekaj tutaj na ławeczce. Ja tutaj będę na ciebie czekał, a zaraz przyjdzie po ciebie lekarz.
Dobrze. Tak. Dobrze.
Poczekaj na niego.
Hmm. Może za chwilę przyjdzie lekarz. Może i nie przyjdzie. Nie wiem. Może przyjdzie lekarz. Ale może już zdejmę sobie tą maskę. Gdzie ja miałam tą maskę? Tutaj miałam maskę. O, z horroru. Albo tam czegoś innego. Pamiętam, jak to, to robiłem z kartonu. Mm, to też pamiętam. Tylko tego nie pamiętam. A, chyba to dostałem. <laughs> Pamiętam to na pamięć. Pamiętam to na pamięć, jak to robiłem. A to, to nie za bardzo <laughs> pamiętam. A, pamiętam, jak byłem, jak miałem dwa lata, to to robiłem.
Dzień dobry, dzień dobry, reanimacja. Proszę szybko wsiadać, proszę szybko. Wsiadać, wsiadać. Idziemy. Najpierw na prześwietlenie.
Dalej się nie przebrałem w normalne ubranka.
Co, to nic. Najpierw od razu... O, tu jest X.
Ale się nie przebrałem w normalne ubranka.
O nie, nie, ja też jestem. Badamy, badamy, badamy. Pi, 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 pi.
Wchodzimy.
No i co?
O, tu masz, widzisz, jakie kości mam złamane. Tu będzie długa operacja.
O! No.
Szybko lecimy. Surgery.
Tak to mnie piece.
Proszę tu poczekać. Proszę tu usiąść.
A, a. Usiąść, leżeć.
Proszę tu leżeć, o. Najpierw musimy dać przeciwbólowe.
Co to jest? Trochę jestem taki śpiący.
Zaraz, zaraz, zaraz będzie śpiączka.
Też po tym zastrzyku, ale chyba jeszcze, jeszcze to nie była śpiączka. Ale i tak już jestem zmęczony.
O, teraz będzie śpiączka.
Po tym basenie.
I
A.
dobrze, dobrze, teraz. Dobrze, bi. Serce dobrze działa. Nie chrap, nie chrap. O, dobrze, przestał w końcu chrapać. Serce dobrze działa. Jeszcze tylko ostatnie kroki. Teraz można go jeszcze musimy zobaczyć, czy jeszcze coś w ogóle. trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Dobra, teraz zaraz go już wezmę z tej śpiączki i zaraz mu jeszcze, albo przygotuję sobie jeszcze to śpiączkę, ale jeszcze musimy mu coś naprawić jakoś te kości. Dobra. Opa, opa, dobra, bandaż założony teraz.
O, jestem. O, mogę wstać?
Żyjesz. Ale znaczy, um, będziesz musiał jeździć.
Troszkę widzę, tylko trochę jednym okiem widzę.
Będziesz musiał jeździć na wózku inwalidzkim. Będziesz musiał jeździć na wózku inwalidzkim.
No dobrze.
Bo nie za bardzo możesz chodzić.
No dobra, to już biorę wózek inwalidzki, tylko czekaj, może na polu to zrobię.
Mało dasz radę przejść, już pewnie ci bolą.
Au, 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 au. Boli, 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 boli.
Dobrze, ja zabiorę pana, ja zabiorę pana. Szybko, niech pan idzie, niech pan idzie.
Boli, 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 boli.
Niech pan idzie.
Ua, od razu lepiej.
Proszę.
Au. Opek? Nie mogę.
No, jest pan na drodze.
Au, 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 au. Nie mogę. Au, ja. Au. Au. Nie dam rady, nie dam rady. Nie dam rady.
Mogę coś zrobić.
O, od razu lepiej. Mogę się położyć.
No dlaczego pan nie może? No wsiądzie na wózek inwalidzki. Ja nawet umiem być na wózku inwalidzkim. Pan wsiądzie na wózek inwalidzki. To nie jest takie trudne.
Czego?
Wiem, że to dla pana jest trudne.
Nie mogę, bo nóżka mnie boli. Ech. O, jestem. Jestem. Jestem na wózku inwalidzkim. A może pan mi da jakąś zupkę? Bo jestem głodny.
No dobrze, proszę.
Za to będę mógł zapłacić. O, dziękuję.
Dobrze, y, zaraz już pan tu poczeka, zaraz tu przyjdzie y, pana tata, dobrze?
A, no.
A ja wracam do zabiegu. Zaraz tu przyjdzie pana tata.
Ale dobra.
Zaraz tu przyjdzie pana tata, niech pan poczeka.
To ja mam czekać? E, to, to. Panie, gdzie ty jesteś? A, poczekam i zjem zupkę. Może za chwilę przyjdzie mój tatuś. A, ale dobra. Mm, ale dobra. To z makaronem.
Synku, idę! Zobacz, co mi dał pan.
Ale gdzie ja?
Biegnę, biegnę!
Jesteś, tatuś!
Chodź tutaj do mnie.
Ale ja chcę być na...
Dobrze się czujesz?
Nawet trochę. Dalej mnie wszystko boli. Bo ja przeważnie spadłem na głowę.
A prze przebrać ciebie? Bo cię przebiorę w jakieś normalne ubrania.
A pewnie się dziwić, skąd mam zupkę.
No.
Pan mi dał.
No, fajnie.
Stres jakaś? Nie wiem.
No, przejmuj się. Gdzie? Przebierz się może w normalne ubranka. Przebrać cię?
No dobrze. O.
O.
Już. Dalej ją zupkę. Dobra, to by było na tyle. Mm. Jeszcze chcecie takie więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i zostawcie, no tak, z dziesięć łapek w górę, dwadzieścia, jeśli dobijecie. Wtedy będę musiała miał zdrowszy bandaż ten. Prawda, tatuś? Jak dobijecie więcej łapek w górę, to będę zdrowszy. Prawda?
No.
To, e, co? A, au. Au, au, au.
Gdzie jesteś?
No tutaj.
Nie.
Tutaj mnie wyrzuciłeś. No jestem. Jestem. Ale to... <laughs> To by było na tyle. Jeśli chcecie takich więcej odcinków, to zostawcie albo tego typu, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i pa, pa.